Widziałeś specyfikację tego, co robiliśmy dla Staszka pięć lat temu?
A nie masz w systemie?
Nie wiesz co, ja to jednak wolę mieć wszystko na papierze. Wtedy wiem, że mi się nie zgubi.
Okej.
O, mamo.
No i po co się męczyć? Dobrze skonfigurowane systemy informatyczne zapewnią Ci bezpieczeństwo, efektywność i czysty zysk.
Jednak tylko ułamek polskich firm ma plan, jak wdrożyć rozwiązania czwartej rewolucji przemysłowej.
Stań na czele cyfrowej zmiany.
Studiuj systemy informatyczne w inżynierii produkcji we W S Z O P.
We W S Z O P.